Nelly!
Pójdziesz z nami.
Mam nadzieję, że urywek z serialu Wam się spodobał. To była tylko taka zapowiedź dotycząca tego serialu i chciałam Wam pokazać po prostu, jak mniej więcej będzie wyglądał tam klimat. Oczywiście chciałabym omówić też um, pewne inne kwestie, które um, dostałam właśnie na Instagramie a propos pytań dotyczących tego serialu. A więc pytanie pierwsze. Jakiego gatunku będzie serial? Dark romance, ale trochę też nawet ciut więcej horroru, zresztą jak sami widzieliście, i też smaczki kryminału. Oczywiście to nie będzie taki mocny kryminał, że będziemy się bardzo na tym skupiać, ale smaczki będą na pewno, no bo w końcu nasza główna bohaterka jest policjantką i również jej znajomi. Także w pewnym sensie i um, w jakiejś tam cząstce będziemy troszeczkę się skupiać na ich zawodzie. Pytanie drugie. Czy Nalin to główna bohaterka? No w pewnym sensie tak, ale są też inne postacie, na przykład Hailey, która nie została do końca omówiona w I E, bo nie wiadomo jeszcze, kim tak naprawdę ona jest. Także Hailey też będzie bardzo ważna w tym nowym serialu, ale nie zapominajmy również o Rozie, która oczywiście powróci, jak zresztą widzieliście na zdjęciach na moim Instagramie. Wróci i będzie trzeba tu też wyjaśnić kilka rzeczy. Czy ona ma uczucia, czy będzie miała uczucia, nie wiadomo. No ale też nie zapominajmy o naszych <laughs> przystojniakach, no bo również mają tutaj bardzo ważną misję, prawda? Pytanie trzecie. Kiedy pojawi się serial? Planowana data to gdzieś pod koniec maja, początek czerwca, to zależy, jak się z tym uwinę. Ale tak czy owak, maraton pierwszy nie będzie składał się z siedmiu odcinków, bo nie chciałabym was dłużej trzymać was w takiej niepewności, dlatego skrócę to do jakichś pięciu odcinków, ale później będzie można już się tymi siedmioma odcinkami bawić. Pytanie czwarte. Skąd się wziął pomysł na klimat horroru? E, lubię horrory i ostatnio zaczęłam dużo ich oglądać. Dziwię się, że u mnie dawno horrorów nie było, bo bardzo lubię ten klimat. A skoro moje seriale są dość kontrowersyjne, to w sumie czemu by nie? Pomyślałam, że a stworzę horror, ale taki e, horror na miarę moich możliwości. Nie będę tutaj specjalnie um, łagodzić pewnych scen, po prostu zrobię, jak uważam i jak potrafię. Pytanie piąte. Masz już zaplanowaną całą fabułę serialu wraz z zakończeniem? E, Bardzo dużą część już mam zaplanowanych, bo jak wiecie, mam również drugi zeszyt, w którym punktami zapisuję Pewne rzeczy, które chciałabym w serialu umieścić, plus jeszcze scenariusz. Ale jeżeli mam być szczera, nie mam jeszcze zakończenia, bo waham się nad dobrym zakończeniem, a nad złym zakończeniem. No ale Kalija, ale w I E przecież było złe zakończenie, no musi być dobre. <laughs> Nie musi. Ale w sumie propos zakończenia mamy jeszcze bardzo dużo czasu, naprawdę. Także yy, na pewno jakieś zakończenie się pojawi, ale jeszcze nie chcę się na tym skupiać. Pytanie szóste. Czy pojawią się postacie, które oficjalnie w I E były martwe? No pewnie, że się pojawią. Tak jak zresztą widzieliście po moich zdjęciach na Instagramie, wróci Roza, wróci Diablo, Valax. No i co na Instagramie zobaczyliście, to już wiecie, ale niestety reszty wam zdradzić nie mogę. Pytanie siódme. Czy serial będzie miał więcej wątków fantastycznych, czy bardziej tych przyziemnych? Hmm. Ciężko powiedzieć, no bo zwróćmy uwagę na to, że będą sceny, które będą odbywały się w piekle, w Egiptolii, w świecie elfów, ale też na ziemi. To nie będzie coś na zasadzie, że y, tylko kilka odcinków będzie przyziemnych, y, skupimy się tylko na y, ziemianach przez pięć minut, a potem już y, cała horda będzie tutaj w głównym klipie. Nie, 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 to tak nie będzie. Nalin jest ziemianką, śmiertelniczką w sumie, tak jak już zapowiadałam. No i jest policjantką, tak jak jej znajomi, więc będą odcinki przyziemne i to no troszeczkę ich będzie. Nie chciałabym całej akcji przenosić na nasze demoniczne planety, bo chciałabym też poruszyć pewne wątki z życia wzięte. Znaczy, może nie konkretnie z mojego życia, ale po prostu chciałabym wam przedstawić mm, bardziej przyziemne sprawy i przyziemne problemy, a nie cały czas te demoniczne, fantastyczne, tylko takie realne. Pytanie ósme. Ile odcinków będzie miał serial? No, nie wiem. <laughs> Bladego pojęcia nie mam, bo jak sami wiecie, w ciągu, w trakcie pisania scenariusza, czy w zeszyciku zapisuję różne punkty, czy coś mi się przyśniło, czy jakaś wena mnie natchnęła. Bardzo dużo elementów może się o tako nagle pojawić. Także to już ode mnie zależy, czy będę chciała przedłużać ten serial w jakiś sposób. A zwracając uwagę na to, że jest bardzo dużo postaci, można tutaj bardzo dużo rzeczy odwalić. Także nie wiem. I śmiałabym się, gdyby serial Piękna i Horda byłby dłuższy od I E. Istnieje taka możliwość, ale nie obiecuję. No i cóż, kochani, to na tyle byłoby w tym filmiku. Mam nadzieję, że te urywki jakoś Was zachęcą do obejrzenia mojego nowego serialu. Mam nadzieję, że jakoś mi to wyjdzie, jeżeli chodzi o całość, bo to jest tylko taki urywek z horroru i taki... Ech. Przyznam się szczerze, że czuję większego stresa robiąc ten serial i ogarniając go w ogóle, niż przy, przy jakichkolwiek innych, bo Kissing Scene i E, wszystko robiłam tak na luzie.
A ten serial jest taki moim zdaniem dość wymagający. Bardzo dużo, dużo tutaj jest wątków, które chciałabym poruszyć w odpowiedni sposób i e, no, żeby to wyszła większa... Nie chcę tak, takiego słowa mówić, bo znowu zaraz się nie uczepią. Większe tornado niż e, poprzednie seriale, no bo przyznaję, nie były dość e, fajne. Znaczy może każdy ma inną swoją ocenę, ale ja na to patrzę już z biegiem czasu i takie mogłam się bardziej postarać, no mogłam tutaj coś lepiej zagrać, tutaj może scenografia i tak dalej, ale jak sami widzicie, scenografia nawet jest też o wiele lepsza niż w poprzednich serialach, także mam nadzieję, że chociaż wizualnie będzie to jakoś wyglądać. No i cóż, kochani, yy, to na tyle w sumie. Yy, no to ja już się z wami żegnam i do następnego. Buziole! Mua!